Przed nami 231 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Belkis atakuje Gonul, a Ferej żąda od Bulenta rozwodu. Ege uświadamia Meli, że wie o jej knowaniach i żąda odwołania ślubu. Przebiegła dziewczyna znajduje sposób, by wszystko poszło po jej myśli. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 231 odcinku Miłości i Nadziei, streszczenie 231 odcinka Miłość i Nadzieja. Co się wydarzy w 231 odcinku Miłość i Nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP, Kuzey wyrusza na poszukiwania Sili. W tym czasie dziewczyna kradnie telefon Alperowi i dzwoni do prawnika. Sądzi, że jej porywacz uprowadził także Bahar. Gdzie ty jesteś? Pyta mężczyzna. Nie wiem, zamknął mnie w jakimś domu. Ratuj Bahar, błaga Siła. Ona jest u nas, cała i zdrowa. On cię okłamuje. Powiedz, gdzie jesteś, to przyjadę, obiecuje Kuzey. Wtedy wchodzi Alper i zabiera jej telefon. Nadal zmusza ją do ślubu, a także rani nożem w rękę. Nagle obydwoje słyszą, że ktoś wchodzi do domu, ale nie jest to Kuzey. W jego miejsce pojawia się grupa podejrzanie wyglądających mężczyzn. Obezwładniają porywacza i zabierają go ze sobą, a ich przywódca uspokaja Silę. Kim jesteś? Kuzey was przysłał? Próbuje dowiedzieć się służąca. Nazywam się Demir. Wkrótce więcej się dowiesz. Ty, Kuzey i pani Nacie, oznajmia nieznajomy, a dziewczyna po jego słowach mdleje. Gdy prawnik dociera do domu, gdzie Alper przetrzymywał uprowadzoną, jej już tam nie ma. Nagle słyszy krzyk Sili i wybiega na zewnątrz. Widzi w oddali, jak grupa mężczyzn wsadza dziewczynę do auta. Szybko rusza za porywaczami. Czy uda mu się uwolnić Silę? Belkis rzuca się na Gonul i oskarża ją o całe zło, które spotkało rodzinę Bulenta. Mężczyzna wraz z żoną próbują odciągnąć przyjaciółkę od matki Zeynep. Gdy Gonul wyzwala się z uścisku agresorki, przeprasza i odchodzi. Prawnik chce wyjaśnić zamieszanie.